Cześć! Transformers, którego trzymam w lewej dłoni, to jest Nikon Z6 w klatce z rekorderem, co może sugerować, że dzisiaj będziemy testować Nikona Z6 właśnie pod kątem filmowania. Zaczynamy! I zaczynamy od budowy. Aparat sam w sobie jest niewielki i lekki. Trzyma się go pewnie, grip jest głęboki, dlatego w ręce trzyma się go stabilnie. Układ przycisków jest logiczny i praktycznie maksymalnie została wykorzystana powierzchnia aparatu do tego, żeby umieścić wszystkie guziki i pokrętła. Układ jest podobny do przycisków stosowanych w lustrzankach, takich jak na przykład Nikon d850. Na dole obudowy mamy oczywiście mocowanie statywowe, ale to nie wszystko, bo jest też dziurka, która dodatkowo stabilizuje aparat na statywach filmowych. Więc jest to cecha, która na pewno ucieszy osoby, które kręcą wideo. Złącza, które zainteresują filmowcom, to złącze HDMI, wejście na mikrofon i wejście na słuchawki do odsłuchu. W Nikonie Z6 mamy jeden slot na karty XQD i jest to logiczna decyzja ze strony Nikona, dlatego że musieli zmieścić jeden slot w tym małym body i wybrali taki, którego używają profesjonaliści, taki, który jest mało awaryjny, dlatego też wybrali format XQD. Ekran jest odchylany, nie jest obracany o 180 stopni. System ten znamy już z aparatów marki Sony czy aparatów marki Fujifilm, więc jesteśmy ograniczeni do wykonywania ujęć standardowo, patrząc w ekran w taki sposób z perspektywy żabiej, czy z góry z perspektywy ptasiej. Jeśli chcemy nagrywać samych siebie, to fakt braku odchylonego ekranu może nam trochę przeszkadzać, ale w takiej sytuacji ratujemy się szerokim obiektywem i dobrym autofokusem. Jeśli już mówimy o autofokusie, to warto powiedzieć o tym, że jest on oparty o detekcję fazy i działa bardzo dobrze. Jeśli w Waszej pracy polegacie dużo na autofokusie, to wtedy korzystajcie z obiektywów z bagnetem Z, dlatego że one najlepiej działają z tym systemem. Jeśli podepniecie obiektywy na mocowanie F, Nikon F bądź DX po przejściówce, to też korzystacie z autofokusa jak najbardziej, więc w fotografii tutaj nie będzie żadnego problemu, ale w filmowaniu już działa to słabiej niż z obiektywami natywnymi. Kolejna kwestia, o której warto powiedzieć, to to, że obiektywy ostrzą manualnie, ale nie ma możliwości precyzyjnego ustawienia ostrości, dlatego że obiektyw działa w systemie Manual Focus Wireless System, czyli im szybciej będziemy kręcić obiektywem, tym bardziej zmienia się czułość i prędkość ostrzenia.
Ten fakt wyklucza użycie takich urządzeń jak follow focus, którego lubią używać filmowcy, więc jeżeli podczas swojej pracy ostrzycie manualnie, to używajcie obiektywów, które są do tego przeznaczone. Najlepiej obiektywów filmowych lub po prostu takich, które mają możliwość ostrzenia liniowego. Nikon Z6 może nagrywać z maksymalną rozdzielczością 4K, ale nie jest to taki standardowe 4K, dlatego że aparat natywnie nagrywa obraz w 6K i w body aparatu jest pomniejszany do 4K. Ci z Was, którzy nagrywali obraz w 4K i pomniejszali do Full HD, wiedzą o tym, że taki zabieg bardzo pozytywnie wpływa na lepszą jakość obrazu. Kolejną korzyścią, która wynika z tej matrycy, jest to, że obraz rejestrowany w 4K i właściwie w każdej innej rozdzielczości jest rejestrowany przez całą powierzchnię matrycy. Nie ma kropa tak jak to występuje w niektórych aparatach. Dzięki temu nie musimy mnożyć ogniskowej. Jeżeli mamy 24 mm na obiektywie, to filmujemy obraz z kątem widzenia czy z ogniskową 24 mm. Jeśli jednak potrzebujecie tego kropa, przykładowo macie obiektyw ogniskowej 35 mm i jest Wam za szeroko, to możecie przełączyć tryb w tryb DX i wtedy otrzymujecie kropa, który wynosi około 1,5 i z takich 35 mm uzyskujecie kąt widzenia odpowiadający 50 mm. Stabilizacja matrycy jest pięcioosiowa, więc jeśli podepniemy do tego aparatu obiektyw, który nie ma sam w sobie stabilizacji, to nie robi to problemu, dlatego że wykonamy na tym aparacie ujęcia, które będą stabilne, szczególnie statyczne ujęcia, a jeśli w ruchu, no to kwestia odpowiedniego ruchu kamerą, żeby wyglądało jak z gimbala. Oczywiście jak na aparat, którym mamy duże możliwości filmowe przystało, mamy też płaski profil N-Log. Dzięki niemu zachowujemy dużo informacji w cieniach i w jasnościach. I teraz w sytuacji, gdyby tego profilu nie było, to musielibyśmy ustawiać ekspozycję albo na niebo, albo na cienie. Jeżeli ustawimy opcję pośrednią, to wtedy zawsze będziemy mieli trochę mniej detalu w jasnościach i w cieniach. Z płaskim profilem możemy wszystkie te detale zachować. Minusem w profilu N-Log jest to, że jest crop 10%, więc zawsze musimy wziąć tą poprawkę, że jeżeli ustawimy sobie ten profil, to kąt widzenia się zmniejszy. Po drugie, jeżeli chcemy kręcić slow motion 100 czy 120 klatek, to w 10 bitach w N-Logu nie nakręcimy takiego slow motion i wtedy musimy się zadowolić klatkażem na poziomie 50-60 klatek. Atomos Ninja 5 pozwala na zarejestrowanie obrazu w 10 bitach i do tego też umożliwia nałożenie profilu logarytmicznego na obraz, więc tak jak wcześniej wspomniałem o N-Logu, dzięki zewnętrznemu rekorderowi będziemy mogli użyć właśnie tego płaskiego profilu N-Log. Taki obraz jest dużo bardziej bogaty w szczegóły, szczególnie jeśli chodzi o kolory, są płynniejsze przejścia tonalne i jest on przygotowany lepiej do obróbki kolorystycznej. Informacja, która może elektryzować filmowców, to fakt, że jest planowana aktualizacja. Aktualizacja, która wprowadzi Możliwość nagrywania RAWów na zewnętrzne rekordery i to już dużo mówi, że taki zestaw może służyć filmowcom, którzy chcą się zajmować bardziej profesjonalnymi produkcjami. I na czas, kiedy ten film, który oglądacie teraz, wyszedł, już możliwe, że taka aktualizacja wyszła. Dlatego szukajcie w goglach, czy na stronie internetowej Nikona, czy zostało już to wprowadzone, dlatego że warto. A jak jest z czułościami ISO? Jest bardzo dobrze, biorąc pod uwagę fakt, że najczęściej filmuje się na czułościach nie większych niż 6400 ISO, to i tak mamy ogromny zapas. Bardzo fajne w kwestii ustawień menu jest to, że po pierwsze samo menu jest przejrzyste, po drugie możemy dostosować menu w taki sposób, żeby te ustawienia zapisać i wyeksportować te ustawienia do innego aparatu. Efekt rolling shutter oczywiście występuje, ale jest on na dosyć standardowym poziomie. Tak naprawdę, jeżeli wykonujecie standardową pracę filmową, to rzadko znajdziecie się w sytuacji, w których będzie on Wam przeszkadzał. I podsumowując, Nikon Z6 jest bezlusterkowcem, który sam w sobie daje fajne możliwości filmowania, jednak nie są one jakieś mega wyśrubowane i nie wyróżniają się niczym specjalnym na tle innych. Jednak zęby pokazuje po podpięciu go do zewnętrznego rekordera, gdzie mamy możliwość nagrywania w 10 bitach, w N-logu i prawdopodobnie na czas, kiedy oglądacie już ten film, ma możliwość nagrywania RAWów. I to jest to, co na pewno zelektryzuje filmowców. Pamiętajcie też o tym, że jeżeli filmujecie ostrząc manualnie, to używajcie obiektywów, które są przystosowane do tego, żeby ostrzyć manualnie, czyli do obiektywów kinowych. Jeśli wasza praca polega na tym, że opieracie się w dużej mierze na autofokusie, no to wtedy mocujecie tutaj natywne obiektywy Nikon z mocowaniem Z. Jeśli podobał Ci się ten film, czy Wam, jeśli podobał się ten film, to oczywiście zostawcie lajka, subskrypcję, dzwoneczek. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to zostawcie je na dole w komentarzach, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!